Prezentujemy koparko-ładowarki. Jest to seria koparek B115C oraz B100C. Z całej gamy naszych lekkich maszyn budowlanych, czyli mini koparek, ładowarek burtowych, ładowarek kołowych, kompaktowych ładowarek kołowych oraz koparek ładowarek, skoncentrujemy się dzisiaj na dwóch modelach. Czyli zaczynając od B100C, B115C, jest to koparko-ładowarka, która ma równe koła. Charakterystyką tej maszyny jest skręt, czyli możemy skręcać, ustawić maszynę na skręt przednimi kołami, przednie i tylne koła oraz popularnie zwanym rakiem. Tak, tu jeżeli chodzi o maszynę, maszyna jest doposażona w łyżkę 6 w 1. Co to znaczy? Jest to łyżka otwierana w połowie, plus dodatkowo są widły odchylane, czyli widły odblokowujemy ze sworzni, kładziemy je na ziemię i pracujemy również widłami. Koparko-ładowarki są wyposażone w silniki FPT, czyli klienci je najczęściej znają, ponieważ to są stare iwekowskie, fiatowskie silniki. Tak? Czyli jest to pojemność 3400 o bardzo fajnych parametrach, czyli mamy 111 koni, bądź też w mniejszym modelu mamy 98 koni. Fajna praca z ramieniem teleskopowym ułatwia nam dalekie wykopy. Jest to prawie 6 metrów kopania, czyli jeżeli klienci życzą sobie robić przyłącza, stanąć w jednym miejscu, jak najbardziej to się sprawdzi. Przy tych maszynach, przy ramieniu teleskopowym jest doposażona linia hydrauliczna, czyli mamy podmłot, podwiertnicę, czyli cały osprzęt, który Państwu będziemy prezentowali do tych maszyn, jak najbardziej można zawsze podłączać. Koparko-ładowarki będą wyposażone w szybkozłącze. Szybkozłącze może być mechaniczne, półautomatyczne bądź też hydrauliczne. Prezentując koparko-ładowarkę serii B100C, mamy do pokazania Państwu fajną, zwrotną, miejską maszynę. Specyfika pracy między jedną a drugą to jest dobór odpowiedniej maszyny do wykonywanej pracy. Tereny grząskie, ciężkie, podmokłe, tereny miejskie, zwrotność maszyny. Jeżeli mówimy o B100C, mamy tutaj koparko-ładowarkę na mniejszych kołach, czyli często klienci dobierają taką maszynę do prac przy układaniu krawężników, do układania kostki. Tak jak powiedziałem, jest to w takich przestrzeniach, w której łatwo dojechać, potrzebna zwrotność, szybkość oraz to, że klienci, operatorzy nie boją się wsiadać do tej maszyny, bo jeździmy jak ciągnikiem po prostu. Gama maszyn, gama koparko-ładowarek, czyli B100C, B110C, B115C, czyli ta koparko-ładowarka na równych kołach, wyposażone są w łyżkę 6 w 1 oraz mają funkcję Guide Ride, czyli to jest funkcja służąca do amortyzacji łyżki przedniej. Tak? Czyli podczas jazdy ustawiamy sobie pewne parametry, czyli Łyżka nam po prostu pływa, tak? Czyli nie strzącha nam, nie zrywa nam koparki, ona po prostu się amortyzuje. Jeżeli mają Państwo pytania w kwestii maszyn, lekkich maszyn budowlanych, koparko-ładowarek, bądź też całej gamy maszyn budowlanych New Holland, zapraszam do kontaktu. Nazywam się Mariusz Olender, jestem odpowiedzialny za sprzedaż tych maszyn oraz za utrzymanie kontaktu z klientem. Znajdujemy się w Zalesiu 1A. Ja osobiście odbieram telefon, na który Państwo zadzwonicie, a mój numer to 509 149 401.